Noc z niedzieli na poniedziałek była najzimniejszą w tym roku. Tylko w ciągu ostatniej doby z wychłodzenia zmarły trzy osoby. Od listopada z powodu niskich temperatur w Polsce zmarło czterdzieści osób. Rządowe Centrum Bezpieczeństwa przestrzega przed niskimi temperaturami. Synoptycy zapowiadają falę dwucyfrowych mrozów na najbliższe kilka dni. Na terenie województwa świętokrzyskiego obowiązuje ostrzeżenie pierwszego stopnia o silnym mrozie. Prognozy meteorologiczne przewidują, że bardzo niskie temperatury utrzymają się do wtorku trzeciego lutego. W niedzielny wieczór odbyła się narada kierownictwa Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji poświęcona trudnej sytuacji pogodowej. W posiedzeniu wziął udział wojewoda świętokrzyski Józef Bryk. Dla samorządów województwa świętokrzyskiego wydane zostały rekomendacje dotyczące bezpieczeństwa w czasie silnych mrozów. Dotyczą one między innymi całodobowego udostępniania dworców kolejowych i autobusowych oraz innych miejsc, które można wykorzystać do zapewnienia schronienia dla osób w kryzysie bezdomności. W związku z trudną sytuacją pogodową służby kontrolują miejsca, gdzie mogą gromadzić się osoby w kryzysie bezdomności.
Przeprowadzono ponad pięćdziesiąt kontroli tych miejsc, w których mogą przebywać osoby bezdomne. W większości to były pustostany, były to klatki schodowe bloków, były to strychy, piwnice. No mieliśmy też takie informacje, że, że ktoś tam mieszka w, zie-, w ziemiance, na obrzeżach miasta, w szałasie. No całe szczęście to były informacje takie niepotwierdzone. Ktoś tam kiedyś bytował, a w tej chwili już tych osób tam nie było. Spotkaliśmy w trakcie tych działań kontrolnych kilkanaście osób będących w kryzysie bezdomności. No i oczywiście tutaj nasza pierwsza reakcja to było informacja o możliwości udzielenia pomocy, noclegownia, ogrzewalnia, Centrum Usług Społecznych. No, w większości osoby jak, jednak nie chciały korzystać tutaj z tej pomocy takiej socjalnej z naszej strony. Jednego tylko mężczyznę dowieźliśmy do mieszkania socjalnego.
Na terenie województwa świętokrzyskiego funkcjonuje dwadzieścia schronisk i noclegowni. Obecnie wolnych jest sto pięć miejsc.